Będzie ciężko. Przydałaby się jakaś medytacja. O, jest bestia. A ja kompletnie najebany. Faza jeszcze trzyma, muszę walczyć. Zmieńmy sobie styl na grupowy. Kurwa, no walcz, pijaku. Okej. Bargesty pokonane. Geralt się troszkę ożywił. Dzięki tej walce. No nie, no następny. Tam jeszcze 4. Więcej was matka nie miała. Jezus. I co? I znów wróciliśmy w stan błogiego najebania, kurwa. Albo wejść do chaty Abigail na medytację, no bo tak daleko nie zajdę. Albo będę szedł całą noc. Jezus, bargesty. Coś się ta klątwa jeszcze nasila. Noc to nie jest dobra pora na robotę.
Czego chcesz?
Niczego, chcę tylko medytacji. O, mamy nowe talenty. 3 talenty, co by tu rozwinąć? Fiu, fiu, fiu. Dobra, weźmy standardowo siłę.
Zręczność, wytrzymałość. Weźmy sobie jeszcze wytrzymałość, ok. I medytujemy do południa. Ok, teraz w którą stronę? Tędy. Cały czas prosto. Nowy region, most kupiecki. A, Mikul to strażnik.
Stać! Czego?
Jak to czego? Chcę wejść do miasta.
Nie można do miasta. Jest ta, no, kwarantanna.
Długo jeszcze będzie ta kwarantanna obowiązywać?
Dowódca wie, ja pojęcia nie mam.
A dowódca pewnie w środku siedzi. Kwarantanna obowiązuje wszystkich bez wyjątku?
Nie wiem.
Wpuszczasz kogoś?
Jak glejt pokaże, to wpuszczamy.
Rozumiem. Pogadajmy chwilę.
Wielebny wie, że tu jesteś?
Oczywiście.
Nie wierzę. A masz jakiś znak od niego?
Oczywiście.
Wielebny mówił, znak ognia czcić. Znaczy ty od wielebnego.
Wielebny mówił, że mogę ci w czymś pomóc.
O, bo ja, panie, martwiejców mam się pozbyć.
Martwiejców.
Ano, pan komendant kazali iść do krypty. Tam dalej kawałek drogą. A ja żem nigdy w życiu nie walczył. Boję się.
Martwiejce, powiadasz.
Proszę, panie.
Jestem wiedźminem. Zlikwiduję martwiaki, a ty w zamian zapłacisz mi 200 orenów i powiesz wielebnemu, że ci pomogłem.
Dobrze, panie. Ja powiem, co wiem, ale niedużo tego będzie. A bogaty to ja też nie jestem. Ale dobrze, byle martwiejce ubić.
Bywaj.
Dobra, tylko gdzie te martwiejce? Nowe zadanie, pogrzebane wspomnienia. Musimy zabić guli w krypcie.
Tylko gdzie ta krypta? Czyli tutaj jest jakaś krypta, okej. Całkiem niedaleko. Czyli w tej krypcie w końcu będą te gule. Nowy region, ścieżka do krypty. Wskazówka: ustawiony na wykrywanie potworów medalion ostrzega, gdy jakieś wrogie istoty znajdują się w pobliżu. Ustawiony na wykrywanie magii medalion wibruje, gdy w pobliżu jest miejsce mocy, ułatwiając ich odszukanie. Tryb działania medalionów możesz zmienić z panelu ekwipunku w trybie medytacji. Miejsce mocy. No, odprawmy rytuał magii, może nam coś da. Niewiele. Chodźmy do krypty.
Przyczyną śmierci musiała być zawartość tej buteleczki. Zwłoki pewnie zwabiły gule.
Wskazówka, gdy znajdujesz się w ciemnym miejscu, jaskinia, krypta, wypij eliksir kot lub zapal pochodnie, by zwiększyć zasięg wzroku. Czy to nie Wesna? Są i gule, nie będzie łatwo. Tak jak powiedziałem, są wolne, dopóki są pojedynczo, możemy ich ciachać stylem szybkim, to dajemy radę. Jest miejsce mocy, kurwa, więcej ich jest.
Teraz styl grupowy. Kurwa, mało co widać. Dobra, zabite wszystkie czy nie? Szczątki. Biały ocet. Nowy region krypta. Oj, tu będzie tych gul jeszcze. Żebym tylko nie dednął. Okej, zadanie uaktualnione. Muszę iść do Mikula po nagrodę. O! Krąg wewnętrznego ognia. W końcu nauczyłeś się właśnie znaku Igni, który możesz wykorzystać do zadawania wrogom obrażeń i rozpalania ognisk. Wybierz znak z menu z lewej części ekranu, klikając odpowiednią ikonę w znaku. Wskazówka: ulepszenie znaku Igni pozwoli ci wykorzystać go na większych dystansach. Zajebiście, mamy w końcu Igni. I wracamy do Mikula.
Oj, coś tu się dzieje. Jakaś zadyma.
Zostawcie mnie w spokoju. Mówiłem, że nie oddam mojej pracowni za żadne skarby.
Oddasz dziadygo albo...
Albo co?
Wiedźmin, zabić go! Dziadem zajmiemy się później.
Nie sądzę.
Oj, salamandra chyba. Tak.
Dorwaliśmy cię, Wiedźminie. Trzeba było nie zadzierać z salamandrą. Ten most będzie twoim grobem.
Jestem niewinny. Nie rób mi krzywdy.
Wypróbujemy Igni. A. O, zajmijmy się magiem. Okej.
Dziękuję, Wiedźminie. Ocaliłeś mnie. Chcieli mojego laboratorium, moich retort, alembików, pieców alchemicznych, moich skarbów.
Nie ma sprawy. Znam powody wydarzeń, których właśnie byłem świadkiem. Salamandrze brakuje sprzętu, żeby wykorzystać skradzione tajemnice. Bez aparatury na nic im wiedźmińskie mutageny. Prawie udało im się ukraść skarby Kalksteina. Prawie udało im się w Kaer Morhen. Prawie robi wielką różnicę. Gdybym wtedy został z Vesemirem, dzisiejsze wypadki potoczyłyby się inaczej. Tym bardziej, że zjawili się tu przeze mnie, przez decyzję, którą kiedyś podjąłem.
A czy gdybyś zawczasu znał konsekwencje, zdecydowałbyś tak samo?
Oczywiście.
Tak, to była dobra decyzja, a z konsekwencjami sobie poradziłem.
Nie dziwi mnie to. Wyglądasz na kogoś, kto nie ogląda się za siebie. Gdybyś potrzebował składników alchemicznych do twoich wiedźmińskich eliksirów, przyjdź do mojej pracowni w Wyzimie. Dam ci specjalne ceny.
Zatem do zobaczenia.
Trzeba było nie bronić dziada. Znowu będzie gadał.
O czym mówisz?
Staruch tu przyłazi i cięgiem gada i gada, aż mnie łeb boli. Jeszcze raz przylezie, to go kamieniami obrzucim.
Lepiej go nie drażnij, to potężny alchemik.
Kapitan powiedział, puszczać ino tych, co glejt mają.
Wiem, wiem.
Jutro mnie pod bramę młyńską przenoszą. Tam mój będę stał. Jak glejt będzie, tam mnie szukaj.
Zadanie uaktualnione.
No.
Pozbyłem się guli z krypty.
Dziękuję, mistrzu, po stokroć. Trzymaj, oto mój miesięczny żołd. Ha, koledzy się ucieszą. Planowali iść skarby jakoweś wydobywać z krypty, łopatę wziąć i ścianę jedną przebić.
Znalazłem tam dość świeże ciało młodej kobiety. Jej zwłoki zwabiły gule.
Ilsa? Nie, niemożliwe. Ja żem ją kochał, bardzo kochał.
Nie wiem, jak się nazywała. Prawdopodobnie otruła się.
Nie, nie! Wiedźma podła struła moją Ilzę! Czarcia dziwka truciznę mojej Ilzie! Nie!
Boleję nad twą stratą, ale miałeś mi powiedzieć coś o salamandrze.
Łoni glejty mają. Tylko łoni. Zostaw mnie. Ty masz złe oko i złe wieści przynosisz. Odejdź!
Nie zapomnij wspomnieć wielebnemu, że zająłem się gulami. Bywaj.
Dobra, zadanie zakończone. I musimy pogadać z Wielebnym.